Posłuchaj to, człowieku, nieważne w jakim stanie, żonaty czy zamężna, panna czy kawaler, zamknięci w czterech ścianach, możecie siebie spotkać, jeszcze lepiej poznać, relacje odbudować, rozmawiać i randkować, tak jak nigdy wcześniej. Czas nie goni wreszcie, masz go teraz więcej. Zwolnij choć na chwilę, zadumaj się nad światem, nim mamusia z bratem wjadą wam na chatę. Weź ty, chłopie, w końcu sam coś zorganizuj, wyłącz ten komputer, pracą nie wymiguj, zabierz ją na łąkę przy zacnym widoku, albo też na lekki spacer koło bloku. A ty piękna, zgrabna, powabna kobieto, weź coś mu ugotuj, najlepiej kotleta. Zamiast szukać winy w tym poczciwym chłopie, weź mu lepiej piwa, nalej na balkonie.
W domowej izolacji, nieważne kto ma rację i kto wyjdzie na swoje, czy moje lepsze jest niż twoje, gramy w jednej drużynie, czy wiesz już o kłótni przyczynie, czy czynem, czy też słowem, miej serce do walki gotowe. W domowej izolacji, nieważne kto ma rację i kto wyjdzie na swoje, czy moje lepsze jest niż twoje i gramy w jednej drużynie, czy wiesz już o kłótni przyczynie, czy czynem, czy też słowem, miej serce do walki gotowe, yo!
Dzięki, Marcin, za nominację. I chcieliśmy nominować kanały o relacjach, które obserwujemy. Aszyki, Powołani do świętości, Początek wieczności i Podboje we dwoje. Nagrajcie coś fajnego o relacjach.
A także nominujemy naszą znajomą Karolinę Biernacką oraz nasz ulubiony zespół Fisheclectic.
Kochani, zapomnieliśmy o najważniejszym, tak się zaaferowaliśmy tym śpiewaniem. Zachęcamy Was oczywiście do wpłacania na polskie szpitale. Link będzie w opisie na dole. Pa, pa!